Witam Was serdecznie na kanale YouTube K M E. Jestem dzisiaj w warsztacie u Pawła Grabowskiego.
Cześć, mój warsztat mieści się w Chmielewie pięćdziesiąt cztery A koło Ostrowi Mazowieckiej.
A zaprezentujemy Wam dzisiaj dość nietypowy samochód, ponieważ jest to Volkswagen Routan występujący tylko w Ameryce, produkowany w Kanadzie, a w Polsce bardziej znamy Chryslera Town and Country oraz Dodge'a Grand Caravan. Samochód ten jest oczywiście przystosowany do zasilania gazem L P G.
Do konwersji użyliśmy kompletnego zestawu NEVO-SKY Jet O B D.
Zatem jeżeli chcecie jeździć dynamicznie i niedrogo i chcecie wiedzieć coś więcej na temat tego samochodu,
Zapraszamy na film.
mimo że mamy połowę maja, pogoda nas nie rozpieszcza, sześć stopni na zewnątrz i jak to jest w takim Volkswagenie Routan się zapytacie? No ja powiem tak, jest to taki stary, siermiężny, z twardymi plastikami Amerykaniec. Samochód ten był produkowany od roku dwa tysiące ósmego do dwa tysiące trzynastego z trzema wersjami silnikowymi. To jest ten najlepszy, najmocniejszy silnik Pentastar. I generalnie ten samochód się nie przyjął. Sprawdzałem dzisiaj na O L X-ie, to jest dosłownie sześć sztuk w cenach od dwudziestu czterech do trzydziestu dziewięciu tysięcy złotych. No niemniej jednak Paweł wszedł w posiadanie dość okazyjnie tego samochodu, wyposażył go u siebie w warsztacie w instalację gazową i jest to samochód, który Pawłowi służy na co dzień, zatem kto lepiej nam opowie, jak się tym samochodem jeździ. Ale zanim powiemy, jak jeździ, to może kilka suchych faktów na temat instalacji gazowej, poczynając od, e, no, umieszczenia wlewu, zbiornika. Paweł.
Wlew zamontowaliśmy pod klapką z dokrętką, bo tu pełnowymiarowy się w tym modelu nie mieści. Jeżeli chodzi o zbiornik, to jest sześćset osiemdziesiąt na sto osiemdziesiąt zewnętrzny, pięćdziesiąt trzy litry Bormecha. Jeżeli chodzi o reduktor, Mustang z podbiciem F I osiem. Jeżeli chodzi o f-, później filtry K M E, no i kolejne są wtryskiwacze FENIX Blue. One akurat są umieszczone pod kolektorem, także tutaj w tym aucie nie da się ich tak zobaczyć, ale z tego względu pod kolektorem, żeby była bliska droga podania gazu, żeby płynnie ten silnik pracował, żeby nie było po-, później problemów z przełączaniami, no i ze stabilną pracą, nie?
No właśnie.
Tu jeszcze jest możliwość też odnośnie zbiorników, to może jest możliwość też zamontowania dwóch zbiorników w miejsce, e, chowania foteli w, w drugim rzędzie, nie? Bo tam wtedy dwa zbiorniki wejdą po czterdzieści sześć litrów.
No ale to już indywidualna sprawa, także zapraszamy do kontaktu.
To już.
Link do Pawła warsztatu znajdziecie pod filmem, a jeżeli jesteście z innych rejonów Polski, no to zaprosimy na e, mapę polecanych warsztatów na stronę k m e kropka e u i tam można sobie też wyszukać, klikając w li-, w zakładkę po-, polecane warsztaty, e, wyświetli się mapa Polski z warsztatami, które zrobią taką usługę równie dobrze jak Paweł.
Ale pewnie nie lepiej. Tu Paweł jest naszym czołowym gazownikiem. dwadzieścia dwa lata współpracujemy z Pawłem i Paweł z firmą K M E. Nawet Paweł został odznaczony na tą okoliczność za, za wkład w rozwój naszych instalacji. O czym, o czym warto tutaj powiedzieć? No dobrze, jakie, Paweł, notujesz zużycie tego gazu?
Jeżeli chodzi o zużycie gazu w trasie, to tak trzynaście litrów. No też zależy, jak to jeździ. Akurat tak najmniejsze zużycie było trzynaście, po miejscu to jest piętnaście. To takie, takie spalanie mi wychodzi, nie? Tu też klienci niektórzy twierdzą, że schodzi mi do dziesięciu litrów te samochody, bo to tam akurat może nie same Volkswageny, tylko grupa czy Dodge Grand Caravan, czy Chrysler Town Country, że nawet do dziesięciu, ale są i tacy, co mówią, że i po osiemnaście. To tak zależy, jak to jeździ, bo tutaj wiadomo, jest jeszcze dość stara skrzynia, stary model skrzyni, bo to sześciobiegowa, to jeżeli ktoś ma ciężką nogę, no do oszczędnych nie należą, no ale dzięki instalacji gazowej to mimo, że, że te spalanie nie jest najniższe, to i tak wychodzi to ekonomicznie, nie? To jednak za pół ceny jeździmy na gazie.
Właśnie, jest to taki siedmioosobowy, prawilny samochód tutaj z przejściem.
Tak, to dosłownie jak autobus.
Dobry, tak.
Można z przodu do tyłu przejść bez wysiadania z samochodu.
Co jest istotne, jak wozimy dzieci, no bo wtedy mama pełni funkcję kierownika wycieczki.
Nadzoru.
Mało tego, to jeszcze Paweł mi tu mówi, że też za tylnym siedzeniem da się radę złożony wózek schować na przykład.
No nawet bez, bez składania. Tutaj jak fotele postawimy, nie, nie rozkładamy tylnych foteli tak, żeby no, leżeć, to można bez składania pełny taki wózek, duży wózek normalnie wkładamy bez składania, z tyłu się mieści, także to miejsca jest sporo w tym samochodzie pod tym kątem, funkcjonalny jest.
O. Paweł, czy należy się obawiać, kupując taki samochód? Czy raczej byś ludzi nie namawiał, czy, czy można to kupić, czy, czy jak, jak to widzisz? Bo blachowo chyba są jakieś różnice?
Tak, blacharsko są troszeczkę rozbieżności, ale jeżeli chodzi pod kątem mechanicznym, to wszystkie części pasu-, pasują właśnie z Dodge'a Grand Caravana czy z Chryslera Town Country. Także tu mechanika to jest tak w ogóle nie, jeżeli chodzi ogólnie, to nie, z Volkswagenem ten samochód poza znaczkami mało wspólnego ma, bo tu wszystko, wszystko to jest moparowskie, nie? To jest
No, opowiedzmy też historię, bo ten samochód ze Stanów był kupiony nierozbity, aczkolwiek nie jeździ.
no, z uszkodzonym sterownikiem silnika akurat. I też, też sterownik został za, zamontowany właśnie od, od Chryslera, nie? To jest tak, że pasował.
I od strzała zadziałała.
Tak, tak. Przysłali już taki gotowy, zaprogramowany sterownik, założony i odpala, jeździ.
No także mówię, jest to stara amerykańska szkoła samochodów. Jak, jakbyś ocenił kwestię, nie wiem, rdzewienia tego samochodu, no jakby nie było auto leciwe, ma już czternaście lat, tak?
Znaczy ogólnie pod kątem rdzy ten model nie jest akurat zardzewiały, bo taki nawet i od spodu, dlatego też go kupiłem. I od spodu go tam oglądałem, to nie ma, nie ma korozji. Aczkolwiek gdzieś tam jakieś małe pęcherzyki, gdzieś coś się pojawia. Nie jest tak, że to jest takie całkiem nie, nie, koro-, nie, nie, bez korozji, o tak bym powiedział.
No jak uważasz, dlaczego, dlaczego Volkswagenowi ta sztuka się nie udała? Bo oni tak sobie wpadli na pomysł, że to wejdą na ten amerykański rynek. Napisane jest w Wikipedii, że we współpracy, ale co się będziemy czarować? No tak naprawdę to z Volkswagenem to ma tylko emblemat wspólny.
Dokładnie. No oni tutaj po prostu no, chcieli wejść, ale im się raczej nie udało, albo cena nie odpowiadała, albo po prostu marketingowo mieli swoje samochody w Stanach dosłownie takie same, no i się to pewnie przez to się nie przyjęło, nie? Bo tak jak był Chrysler, Chrysler też jest troszeczkę lepiej z reguły wyposażony niż tutaj właśnie Volkswagen, bo tu patrzę Volkswagena to bardziej do Dodge'a bym porównał, bo Dodge zawsze tego wyposażenia ma troszeczkę mniej, nie? To jest tak, że te Chryslery częściej są lepiej wyposażone, może i dlatego, chociaż też nie wiem jak inne modele, bo tu akurat ten jest słabo wyposażony, może są i lepiej wyposażone, nie? Bo tak jest. Jeżeli chodzi o same takie, jest monitorki, takie rzeczy, jeżeli chodzi o nagłośnienie, to jest dość...
Właśnie, no kamera cofania jest całkiem w porządku, jak na tak stary samochód, to aż byłem zaskoczony, bo jest wyjątkowo...
To, to pod tym kątem jest bogato, ale już klimatyzacja jest manualna, nie ma, nie ma klimatroniku. Niby jest trzystrefowa, ale, ale, ale manualna, nie?
O włączniku gazu nie powiedzieliśmy, ładnie go tam wpasowałeś, bo tam mamy, mamy
Tak, wejścia właśnie na ładowarki, a i po środku akurat jest tak dość dobrze, ładnie się to komponuje tu pomiędzy.
i po środku panel D G siedem. Tak, tam jest dość ciemno, on sobie kolorowo świeci, pokazuje nam pełny zbiornik gazu, bo świecą diody po prawej stronie. W sytuacji rozgrzewania zimnego silnika to te diody zapalając się narastająco pokazują nam, jak rozgrzewa się reduktor. Przełączenie następuje dość szybko, ale uprzedzamy z góry, że jeżeli się już samochód przełączy na zasilanie gazowe, to mimo wszystko silnik nie jest jeszcze w pełni rozgrzany i reduktor też, i butować nie należy, nie powinno się.
Nie powinno, tak. Zawsze, zawsze wygrzać silnik, dopiero później obciążać, bo to tak się przyjęło, że jak już na gaz się przełączy, to już można, można przyciskać, a to jeszcze nie jest wygrzany silnik, tym bardziej, że tutaj na tych instalacjach możemy dość nisko temperaturę przełączenia ustawić i wcześniej nam się załącza, więcej korzystamy, ale pamiętać trzeba zawsze, żeby wygrzać y, silnik i dopiero go obciążać, żeby nie obciążać niewygrzanego silnika.
Z Jarkiem Łuczakiem na, pod koniec tamtego roku nagrałem taki film o e, przyszłości L P G i tam powiedzieliśmy, że silnik V sześć Pentastar to jest jeden z takich no, najlepszych silników do gazu, bardzo popularny silnik w wielu samochodach i, i bardzo, bardzo mocno y, gazowalny.
Tak, w wielu, wielu markach. I
I tu Cię, Paweł, chciałem pociągnąć na taki temat. Dlaczego akurat K M E? No bo przecież mamy też inne firmy, które też z powodzeniem ten samochód pojedzie na innych systemach. Ty jednak obstajesz przy K M E, z czego się bardzo cieszę, nie ukrywam.
No ale jakbyśmy klientów przekonali, dlaczego akurat warto K M E założyć?
Znaczy tu K M E z tego powodu, że mamy bardzo dobrą diagnostykę, jeżeli chodzi o, o eksploatację późniejszą, taką pomontażową, bo to wiadomo, jak wszystko ładnie jeździ, nikt nie zagl-, nie ma problemów, to, to jest tak najlepiej, ale nieraz jest tak, że coś się zdarza, to te sterowniki zapamiętają wszelkie błędy, czy to jest termometr, czy spadła temperatura, że niewydolny układ ogrzewania, tych, tych błędów jest cała masa, no i jeszcze ramki zamrożone, które później nam dużo mówią, w jakich warunkach to się wydarzyło, bo tam z ostatnich czterech błędów są jeszcze ramki zamrożone, dużo nam to podpowiada. Mamy też system O B D, który nasz, raz, że na bieżąco koryguje skład mieszanki, żeby ta mieszanka była zawsze optymalna, nawet jak trafia nam się słabszej jakości gaz, to on go sobie więcej spali, ale zawsze pojedzie na poprawnej mieszance, nie będzie jeździł na jakichś ubogich czy za bogatych mieszankach. Tutaj też, też i te systemy bardzo ładnie tu działają, jeżeli chodzi o sterowniki K M E, bo to cała grupa, bo to nie tylko w Jecie O B D, czy to jest Max, czy to jest Direct, czy to Jet O B D Mini, czy tam, no bo tych, tych sterowników jest więcej, to bardzo ładnie to działa. Dodatkowo mamy jeszcze taki kasownik zaawansowany, który nam potrafi zapamiętać błędy, które się, były w samochodzie nawet niezwiązane z gazem, jeżeli chodzi o silnika z, ze złącza O B D. Zapamięta, skasuje je parę razy, ale zapamięta, wiemy co się dzieje, bo to tak w, dużo, w niektórych samochodach nam ten kasownik zaawansowany pomógł znaleźć błędy niezwiązane w ogóle z gazem. Nie? To takie fajne, fajne rozwiązanie. No i przydatne to, to, to jest tak.
Właśnie to, na to chciałem zwrócić uwagę, że, że współczesny gazownik to jest człowiek bardzo mocno wyedukowany, wykształcony i, i doświadczony, bo in, w przeciwnym razie on sobie zwyczajnie... Yy, ja myślałem, że zrobimy takie okrążenie koło stacji, wiesz?
Możemy zawrócić. A to może, ale to nie, to, to nie, nie, ta, nie, ten, nie ta miejscowość.
To już źle pojechałem.
No, no. No ale to nic, to tam zawrócimy sobie na tym.
No dobra, to sobie zawrócimy. No, wracając do współczesnego gazownika, że, że to już no, nie ma takich warsztatów gazowych i nie ma łatwych samochodów, tak jak dawno temu. Dzisiaj, żeby iść z duchem, z postępem i w tej chwili to jest akurat taka klasyka gatunku, można powiedzieć, jeśli chodzi o gazowanie. Natomiast no, Paweł robi też cały szereg samochodów współczesnych na wtryskach dualnych, na wtryskach bezpośrednich. No i tam już jest zupełnie, zupełnie inna bajka. Jednak ja powiem, że no, można jeszcze kupić tego typu samochód w dobrym stanie i to, co ja zawsze podkreślam, dać mu drugie życie.
Drugie życie. Dalej się pocieszyć z jazdy jeszcze.
Tak, drugie, drugie życie na gazie i ten silnik Pentastar, Paweł, na ile byś oceniał, że, że jakie przebiegi można, dbając, zrobić takim samochodem?
No takie powyżej trzystu to mam dużo takich aut, gdzie tam montowaliśmy instalacje i to montowaliśmy lata temu i w tej chwili one mają powyżej, grubo powyżej tam trzysta pięćdziesiąt, trzysta sześćdziesiąt tysięcy i one jeżdżą. To jest tak, że tutaj w tych silnikach nawet klienci nie narzekają na jakiś pobór oleju czy jakieś takie tego typu problemy. Jak dbają o olej, wymieniają często, to, to tak widzę, że silniki naprawdę są... Tam są jakieś małe mankamenty, tam trzeba jakieś uszczelnienie na chłodniczce oleju wymienić na tych podstawach, ale to tam się po latach wymienia i dalej to jeździ, to, to są groszowe rzeczy po prostu. Taka eksploatacja jest bardzo,
No ja powiem, słuchajcie, jestem fanem silników V sześć, dlatego że to już jest silnik taki, który naprawdę powoduje, że samochód bardzo przyjemnie, fajnie jedzie, ma równomierną pracę. Yy, szczerze powiedziawszy, wolę taką trzy sześć V sześć niż jakieś silniki turbo doładowane. Do takiej, do takiej cywilnej jazdy, do tego typu, takiego cruisingu. Yy, I długo jakby żywotność tego silnika będzie wynikała z faktu, że zobaczcie, kiedy ja delikatnie przyspieszam, to ja mam tysiąc pięćset do dwa tysiące obrotów, skrzynia zmieniła bieg, więc de facto jest ten silnik wolnoobrotowy, niewyżyłowany. Po trasie, no po autostradzie te, te sto czterdzieści sto pięćdziesiąt to jest jego prędkość, więc jeżeli chcemy przestrzegać prawo, a <laughs> nawet nie tyle chcemy, co, co wręcz musimy, bo te czasy, kiedy można było, jak tu z Pawłem wspominamy, jak żeśmy jak wariaci jeździli audicami, to już minęły.
Minęły już, minęły już.
Raz, że trochę zmądrzyliśmy, a dwa, że teraz no, wykrywalność yy, i odcinkowe pomiary prędkości, patrole. Yy,
Ale i też jest ruch dużo większy. To jest tak, że teraz ta prędkość to jest bezpieczeństwo też naciągane, nie?
tak.
Bo ten ruch jest dużo większy niż kiedyś był, nie?
Także, także, także nie namawiamy nikogo do jazdy karkołomnej. Jeśli tak, to, to na, na tory, na tor Łódź, czy, czy na jakieś rajdy H R S M P i tak dalej, bo to jest miejsce spotkań miłośników motoryzacji, a na drodze powinniśmy zachować ostrożność. No ale to chyba się starzejemy, że ja takie wygłaszam morały.
Z wiekiem tak przychodzi.
No Paweł, co jeszcze byś ewentualnie, na co by zwrócić uwagę, powiedzmy, przy, przy zakupie takiego samochodu? To, to, to jaką byś udzielił tutaj poradę?
Znaczy generalnie to całokształt trzeba obejrzeć samochodu, w jakiej, w jakiej jest kondycji. No tu właśnie ze Stanów też trzeba uważać na te, jak to mówi, nazywają potocznie połamańce, bo to też dużo przybywa, sporo uszkodzonych, chociaż nie w tej chwili już blacharka też w Polsce sporo kosztuje naprawy, także tych takich mocno połamanych już nie, nie wiozą, to już to się skończyły te czasy, bo robocizna się zrobiła za droga, także tu też jest pod tym kątem lepiej, już jest łatwiej coś znaleźć. Nawet jak jest omknięte, to delikatnie, a nie mocno rozbity, nie?
No słuchajcie, jeżeli ktoś by oglądał ten film, to radzimy się pospieszyć z zakupem takiego samochodu ze Stanów, bo w przyszłym roku już chyba to nie, nie przejdzie ten numer.
No się już będzie, będzie ciężej, tam proces rejestracji tam będzie, pozmienia się trochę.
Także nasi ustawodawcy dołożą starań, żeby nam ograniczyć a, a amerykańskich samochodów w ogóle i amerykańskich wersji, bo nie tylko amerykańskich, ale amerykańskich wersji samochodów jest dużo sprowadzanych, dużo gazowanych.
Tak, tak, teraz to jest nawet tam z sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent montaży, które wykonujemy, to są Stany, samochody ze Stanów, bo niekoniecznie właśnie stanowe, ale że typowo amerykańskie, ale, ale stamtąd sprowadzone, nie?
Także tak, mamy maj, czyli mamy jeszcze pół roku i miesiąc. Jak ktoś rozważa zakup amerykańskiego auta, to można, można po tym, o tym pomyśleć, można pomyśleć nawet o takim Volkswagenie. Jeśli się trafi oczywiście dobry egzemplarz, tak?
Dokładnie.
Dobrze, w tym odcinku będziemy się żegnać. Zapraszamy do lajkowania, subskrybowania, pisania komentarzy. Żegnamy się tradycyjnym na gazie.
Na gazie.